Drodzy widzowie, witamy w specjalnym wydaniu naszego serwisu informacyjnego. Dzisiejszy materiał poświęcamy postaci wyjątkowej, od lat darzonej ogromnym szacunkiem i sympatią widzów. Grażyna Torbicka to jedna z najbardziej rozpoznawalnych i cenionych osobowości polskich mediów, ikona kultury, filmu i profesjonalizmu, która przez dekady była synonimem klasy, spokoju i wiarygodności. Tym razem jednak nazwisko Grażyny Torbickiej pojawia się w mediach w zupełnie innym, niepokojącym kontekście. W noc sylwestrową, gdy większość z nas świętowała nadejście nowego roku, dotarły zaskakujące informacje. Prezenterka niespodziewanie trafiła do szpitala. Według dostępnych doniesień jej stan zdrowia uległ pogorszeniu, a hospitalizacja była konieczna i pilna. Ta wiadomość natychmiast wywołała falę niepokoju wśród fanów, środowiska medialnego oraz osób, które od lat śledzą jej karierę. Co dokładnie wydarzyło się tej nocy? Dlaczego właśnie w Sylwestra Grażyna Torbicka musiała zostać przewieziona do szpitala? Jak poważna jest sytuacja i co wiadomo na temat jej obecnego stanu zdrowia? Na te pytania próbują dziś odpowiedzieć zarówno media, jak i osoby z bliskiego otoczenia dziennikarki, choć informacji wciąż jest niewiele, a oficjalne komunikaty są bardzo oszczędne. W dzisiejszym materiale przyjrzymy się wszystkim dostępnym faktom, uporządkujemy informacje i spróbujemy oddzielić potwierdzone doniesienia od spekulacji. Opowiemy również, dlaczego ta sytuacja poruszyła tak wielu ludzi i jak ogromną rolę Grażyna Torbicka odegrała w polskiej przestrzeni medialnej przez ostatnie lata. Zostańcie z nami, bo to sprawa, która budzi emocje i rodzi wiele pytań, na które odpowiedzi mogą okazać się kluczowe. Sytuacja, w której Grażyna Torbicka niespodziewanie trafiła do szpitala w noc sylwestrową, od samego początku budzi ogromne emocje i niepokój. Według dostępnych informacji decyzja o hospitalizacji zapadła nagle, a jej przyczyną było wyraźne pogorszenie samopoczucia, które wymagało natychmiastowej konsultacji lekarskiej. To właśnie element nagłości, fakt, że stało się to w momencie symbolicznego przejścia ze starego w nowy rok, sprawił, że wiadomość poruszyła opinię publiczną ze zdwojoną siłą. Z relacji medialnych wynika, że wieczór sylwestrowy nie zapowiadał dramatycznego zwrotu wydarzeń. Tym bardziej zaskoczenie było duże, gdy pojawiły się doniesienia o konieczności przewiezienia prezenterki do placówki medycznej. W takich sytuacjach standardem jest szybka diagnostyka i obserwacja, zwłaszcza gdy objawy nie pozwalają jednoznacznie ocenić stanu pacjenta. Źródła podkreślają, że decyzja lekarzy miała charakter ostrożnościowy, co jednak nie zmniejszyło napięcia towarzyszącego całej sprawie. Największy niepokój budzi fakt, że mowa o pogorszeniu zdrowia osoby znanej z doskonałej formy, opanowania i profesjonalizmu. Grażyna Torbicka przez lata kojarzona była z równowagą, spokojem i nienaganną kondycją, zarówno psychiczną, jak i fizyczną. Dlatego informacja o hospitalizacji uruchomiła falę pytań. Czy był to jednorazowy incydent, czy sygnał głębszego problemu zdrowotnego?
Na te pytania, przynajmniej na tym etapie, nie ma jednoznacznych odpowiedzi. Warto podkreślić, że komunikaty dotyczące stanu zdrowia są bardzo oszczędne. Brak szczegółów bywa frustrujący dla opinii publicznej, ale jednocześnie jest standardem w sytuacjach, gdy priorytetem pozostaje prywatność pacjenta oraz spokojny przebieg leczenia. Z informacji przekazywanych nieoficjalnie wynika, że prezenterka znajduje się pod stałą opieką specjalistów, a jej stan jest monitorowany. Sama hospitalizacja nie musi oznaczać najgorszego scenariusza, lecz wskazuje na potrzebę dokładnej diagnostyki i odpoczynku. Fakt, że wydarzenie miało miejsce w noc sylwestrową, dodatkowo wzmocnił jego symbolikę. Dla wielu osób był to moment refleksji nad kruchością zdrowia i życia. Przypomnienie, że nawet najbardziej spokojne i uporządkowane biografie mogą zostać nagle przerwane przez nieprzewidziane okoliczności. W mediach coraz częściej pojawiają się głosy, że to również sygnał, jak ogromne obciążenie fizyczne i psychiczne może towarzyszyć wieloletniej pracy w mediach, nawet jeśli na zewnątrz wszystko wygląda perfekcyjnie. Środowisko dziennikarskie zareagowało z dużą powściągliwością, ale i solidarnością. Pojawiły się słowa wsparcia, życzenia szybkiego powrotu do zdrowia oraz podkreślenie ogromnej roli, jaką Grażyna Torbicka odegrała w polskiej kulturze i mediach. Wielu współpracowników zwraca uwagę, że jej profesjonalizm i etyka pracy od lat stanowiły wzór dla młodszych pokoleń, co dodatkowo potęguje emocjonalny odbiór tej sytuacji. Na ten moment najważniejsza pozostaje stabilizacja stanu zdrowia i spokój potrzebny do rekonwalescencji. Brak oficjalnych, szczegółowych informacji sprawia, że przestrzeń medialna wypełnia się domysłami, jednak coraz częściej podkreśla się potrzebę umiaru i szacunku. W takich chwilach granica między zainteresowaniem a nadinterpretacją jest wyjątkowo cienka. Niespodziewana hospitalizacja Grażyny Torbickiej w noc sylwestrową to wydarzenie, które poruszyło opinię publiczną nie tylko ze względu na jej rozpoznawalność, lecz także przez symbolikę momentu i ograniczony dostęp do informacji. Choć doniesienia o pogorszeniu zdrowia budzą niepokój, warto pamiętać, że hospitalizacja bywa działaniem profilaktycznym, a cisza informacyjna świadomą decyzją. Najbliższe dni pokażą, czy sytuacja była jedynie przejściowym epizodem, czy też sygnałem potrzeby dłuższego odpoczynku. Na razie pozostaje jedno: oczekiwanie na dobre wiadomości i życzenia szybkiego powrotu do zdrowia dla jednej z najbardziej szanowanych postaci polskich mediów. Wokół pogarszającego się stanu zdrowia Grażyna Torbicka pojawiło się wiele pytań i domysłów, jednak na obecnym etapie należy mówić wyłącznie o potencjalnych przyczynach, bez przesądzania i bez stawiania diagnoz.
Brak oficjalnych komunikatów medycznych sprawia, że jedyną odpowiedzialną drogą jest analiza czynników, które mogły wpłynąć na nagłe i poważne pogorszenie samopoczucia, zwłaszcza u osoby od lat funkcjonującej na wysokich obrotach. Jednym z najczęściej wskazywanych elementów jest długotrwałe obciążenie organizmu stresem. Praca w mediach, szczególnie na poziomie, który reprezentowała Grażyna Torbicka, to lata presji, odpowiedzialności, perfekcjonizmu i stałej gotowości. Choć z zewnątrz jej kariera kojarzy się ze spokojem i klasą, za kulisami oznaczała intensywne tempo, liczne zobowiązania i konieczność nieustannej koncentracji. Taki tryb życia potrafi przez długi czas nie dawać wyraźnych sygnałów ostrzegawczych, by nagle doprowadzić do poważnego kryzysu zdrowotnego. Kolejnym czynnikiem, który bywa brany pod uwagę przez specjalistów w podobnych sytuacjach, jest kumulacja zmęczenia. Wieloletnia aktywność zawodowa, podróże, nieregularny rytm dnia i brak pełnej regeneracji mogą stopniowo osłabiać organizm. Często objawia się to dopiero w momencie, gdy ciało odmawia współpracy, a objawy stają się na tyle nasilone, że wymagają natychmiastowej hospitalizacji. Noc sylwestrowa, czas emocjonalnie intensywny i fizycznie wymagający, mogła być momentem, w którym organizm zasygnalizował granice wytrzymałości. Nie można także pominąć czynników związanych z wiekiem i naturalnymi procesami biologicznymi. Nawet osoby dbające o zdrowie i prowadzące świadomy tryb życia mogą doświadczać nagłych pogorszeń, które nie są efektem jednego konkretnego zdarzenia, lecz sumą wielu lat obciążeń. W takich przypadkach hospitalizacja bywa działaniem prewencyjnym, ma na celu dokładną diagnostykę, obserwację i zapobieżenie poważniejszym konsekwencjom. W przestrzeni publicznej pojawiają się również głosy, że przyczyną mogło być nagłe zaostrzenie wcześniej nierozpoznanego problemu zdrowotnego. To scenariusz, który lekarze biorą pod uwagę szczególnie wtedy, gdy objawy pojawiają się gwałtownie i w nietypowym momencie. Warto jednak podkreślić, że takie sytuacje są częścią praktyki medycznej i nie muszą oznaczać trwałego zagrożenia. Często prowadzą do szybkiego wdrożenia leczenia i poprawy stanu pacjenta. Istotny jest także aspekt psychiczny i emocjonalny, który bywa niedoceniany. Nawet osoby postrzegane jako niezwykle stabilne emocjonalnie mogą doświadczać przeciążenia psychicznego. Długotrwałe napięcie, odpowiedzialność i potrzeba utrzymania wysokich standardów mogą wpływać na zdrowie w sposób pośredni, ale bardzo realny. W takich przypadkach ciało staje się pierwszym sygnalizatorem problemu. Przyczyny pogorszenia stanu zdrowia Grażyny Torbickiej mogą mieć wieloaspektowy charakter, od stresu i przemęczenia, przez naturalne procesy biologiczne, aż po nagłe problemy wymagające diagnostyki. Do czasu oficjalnych informacji wszelkie spekulacje powinny ustąpić miejsca ostrożności i szacunkowi.
Najważniejsze pozostaje to, że prezenterka znajduje się pod opieką lekarzy, a szybka reakcja i hospitalizacja zwiększają szanse na pełny powrót do zdrowia. W takich momentach cisza informacyjna nie jest powodem do sensacji, jest sygnałem, że priorytetem stało się leczenie i spokój. Reakcja rodziny na nagłą hospitalizację Grażyna Torbicka w noc sylwestrową była natychmiastowa, emocjonalna i pełna napięcia, którego nie da się porównać z żadnym innym doświadczeniem. Dla najbliższych był to moment absolutnego wstrząsu, chwila, w której radość przełomu roku została gwałtownie przerwana przez strach, niepewność i poczucie bezradności wobec nagłego pogorszenia stanu zdrowia osoby, która przez lata była filarem spokoju i stabilności. Według relacji osób z otoczenia rodziny, pierwszą reakcją było niedowierzanie. Grażyna Torbicka od zawsze uchodziła za osobę opanowaną, dbającą o siebie i niezwykle zdyscyplinowaną. Dlatego informacja o konieczności pilnej hospitalizacji była dla bliskich szokiem. Przez krótką chwilę pojawiła się nadzieja, że to jedynie przejściowe osłabienie, drobny incydent zdrowotny, który szybko minie. Ta nadzieja jednak bardzo szybko ustąpiła miejsca powadze sytuacji, gdy lekarze zdecydowali o pozostawieniu jej pod obserwacją. Rodzina natychmiast skupiła się na jednym celu – bezpieczeństwie i spokoju pacjentki. W pierwszych godzinach po przyjęciu do szpitala emocje były skrajne, od lęku o najgorsze scenariusze, po próby zachowania opanowania, by nie potęgować napięcia. Bliscy zdawali sobie sprawę, że w takich momentach ich emocje mogą wpływać na samopoczucie Grażyny, dlatego ogromnym wysiłkiem starali się zachować ciszę, spokój i pełną kontrolę nad reakcjami. Szczególnie trudna była noc sylwestrowa, która zamiast świętowania stała się czasem czuwania i oczekiwania na informacje od lekarzy. Dla rodziny była to noc bez snu, pełna krótkich rozmów, spojrzeń i myśli krążących wokół jednego pytania: co dalej? W takich chwilach wyraźnie ujawnia się siła więzi rodzinnych, każdy gest, każde słowo miało znaczenie. Bliscy wspierali się nawzajem, próbując zachować równowagę między strachem a nadzieją. Ogromną rolę odegrało także poczucie odpowiedzialności za prywatność Grażyny. Rodzina bardzo szybko podjęła decyzję o ograniczeniu informacji przekazywanych mediom. Nie była to chęć ukrywania czegokolwiek, lecz potrzeba ochrony osoby chorej przed presją opinii publicznej i medialnymi spekulacjami. Bliscy doskonale zdawali sobie sprawę, jak wielkie zainteresowanie budzi nazwisko Torbickiej. Jednak w tym momencie priorytetem było zdrowie, a nie komentarze czy nagłówki. Emocje rodziny były także naznaczone poczuciem kruchości życia. Wielu bliskich Wspominało później, że ta sytuacja zmusiła ich do głębokiej refleksji nad tempem życia, nad ignorowanymi sygnałami zmęczenia, nad tym, jak łatwo przyzwyczajamy się do czyjejś siły i obecności, uznając je za coś oczywistego. Hospitalizacja Grażyny stała się dla nich brutalnym przypomnieniem, że nawet osoby pozornie niezłomne mogą nagle potrzebować pomocy. W kolejnych godzinach i dniach rodzina funkcjonowała w stanie ciągłego napięcia, żyjąc od komunikatu do komunikatu. Każda informacja o stabilizacji stanu zdrowia przynosiła ulgę, każda niejasność powrót niepokoju. Mimo to bliscy starali się zachować wspólny front, bez paniki, bez publicznych emocji, z pełnym zaufaniem do lekarzy. Ta postawa była wyrazem ogromnej dojrzałości i miłości. Wewnętrznie reakcja rodziny była jednak znacznie bardziej intensywna, niż mogłoby się wydawać z zewnątrz. Pojawiały się łzy, chwile załamania i ciche rozmowy pełne obaw. Jednocześnie towarzyszyło im silne przekonanie, że Grażyna, znana ze swojej siły charakteru, ma w sobie ogromny potencjał, by wyjść z tego kryzysu. Ta wiara stała się dla rodziny jednym z głównych źródeł nadziei. Podsumowując, reakcja rodziny na nagłą hospitalizację Grażyny Torbickiej była mieszanką szoku, strachu, odpowiedzialności i bezwarunkowego wsparcia. To była reakcja ludzi, którzy w jednej chwili musieli porzucić codzienność i skoncentrować się wyłącznie na zdrowiu bliskiej osoby. W tej trudnej sytuacji rodzina pokazała jedność, spokój i ogromną troskę. Wartości, które często ujawniają się dopiero wtedy, gdy zostają wystawione na najcięższą próbę. Reakcja społeczności internetowej na informację, że Grażyna Torbicka niespodziewanie trafiła do szpitala w noc sylwestrową, była natychmiastowa, masowa i wyjątkowo emocjonalna. W ciągu kilkudziesięciu minut od pojawienia się pierwszych doniesień media społecznościowe, portale informacyjne oraz fora dyskusyjne zapełniły się komentarzami pełnymi niepokoju, troski i autentycznego poruszenia. Dla wielu internautów była to wiadomość wręcz wstrząsająca, bo dotyczyła osoby od lat kojarzonej z opanowaniem, spokojem i doskonałą formą. Pierwszą dominującą reakcją był szok i niedowierzanie. Internauci pisali wprost, że trudno im uwierzyć w informację o pogorszeniu stanu zdrowia kogoś, kto przez dekady był symbolem stabilności i klasy. W komentarzach często pojawiały się zdania typu: to niemożliwe, przecież zawsze wyglądała na okaz zdrowia, mam nadzieję, że to tylko chwilowe. Ten etap reakcji był pełen emocjonalnego chaosu. Ludzie próbowali zrozumieć, jak mogło dojść do tak nagłej sytuacji właśnie w noc przełomu roku. Bardzo szybko szok ustąpił miejsca trosce i solidarności. Internet zalała fala życzeń szybkiego powrotu do zdrowia, modlitw, symbolicznych świeczek i słów wsparcia.
Co charakterystyczne, ton większości wypowiedzi był niezwykle spokojny i pełen szacunku. W przeciwieństwie do wielu innych medialnych kryzysów zdrowotnych osób publicznych, tutaj niemal nie pojawiały się sensacyjne komentarze. Dominowało przekonanie, że zdrowie Grażyny Torbickiej jest sprawą, którą należy traktować z powagą i empatią. Szczególnie widoczna była reakcja wielopokoleniowa. W komentarzach wypowiadali się zarówno młodsi internauci, którzy znali Torbicką głównie z wywiadów i festiwali filmowych. Reakcja starsze osoby, dla których była ona twarzą telewizji przez większą część życia. Wiele wpisów miało charakter bardzo osobisty. Użytkownicy wspominali, że dorastali, oglądając jej programy, że kojarzy im się z domowym spokojem, kulturą i poczuciem bezpieczeństwa. To sprawiło, że informacja o hospitalizacji została odebrana niemal jak wiadomość o chorobie kogoś bliskiego. Kolejnym wyraźnym nurtem reakcji była refleksja i zaduma. Wielu internautów pisało, że ta sytuacja uświadomiła im kruchość zdrowia i życia, nawet u osób, które wydają się silne i odporne. Pojawiały się komentarze mówiące o tym, że noc sylwestrowa, zwykle kojarzona z radością i zabawą, nagle nabrała zupełnie innego znaczenia. Dla części użytkowników była to chwila zatrzymania się i przemyślenia własnych priorytetów. Nie zabrakło także apeli o umiar i szacunek. Wielu internautów otwarcie krytykowało próby spekulacji na temat przyczyn hospitalizacji i możliwych diagnoz. Pojawiały się wpisy nawołujące do tego, by nie rozpowszechniać plotek i nie wyciągać pochopnych wniosków. Ta postawa była wyraźnym sygnałem, że w przypadku Grażyny Torbickiej społeczność internetowa wykazała się wyjątkową dojrzałością i empatią. W kolejnych godzinach reakcja sieci zaczęła się stabilizować. Gdy pojawiły się informacje o tym, że prezenterka znajduje się pod opieką lekarzy i jej stan jest monitorowany, wiele osób wyrażało ostrożny optymizm. Komentarze wciąż były pełne troski, ale coraz częściej pojawiały się słowa nadziei i wiary w jej siłę oraz szybki powrót do zdrowia. Internauci podkreślali, że Torbicka wielokrotnie udowadniała w swoim życiu odporność psychiczną i klasę, wierząc, że tym razem również sobie poradzi. Podsumowując, reakcja społeczności internetowej na nagłą hospitalizację Grażyny Torbickiej była wyjątkowa w swojej skali i tonie. Zamiast sensacji pojawiła się empatia, zamiast hejtu troska, a zamiast plotek refleksja. To pokazuje, jak ogromnym autorytetem i sympatią cieszy się ona wśród Polaków. Dla wielu osób ta sytuacja stała się nie tylko newsem, ale emocjonalnym doświadczeniem, które przypomniało, że nawet ikony spokoju i profesjonalizmu pozostają przede wszystkim ludźmi, o których zdrowie po prostu się martwimy.
Kariera Grażyna Torbicka to jedna z najbardziej konsekwentnych, eleganckich i wpływowych dróg zawodowych w historii polskich mediów. Przez dekady budowała swoją pozycję bez skandali, bez gwałtownych zwrotów i bez potrzeby medialnej sensacji, stając się symbolem klasy, profesjonalizmu i wysokich standardów dziennikarskich. Jej nazwisko do dziś kojarzy się z kulturą, kinem i spokojem, który w świecie mediów jest wartością wyjątkowo rzadką. Początki jej kariery były ściśle związane z telewizją polską, gdzie bardzo szybko zwróciła na siebie uwagę nie tylko nienaganną dykcją i naturalną swobodą przed kamerą, ale przede wszystkim inteligencją i przygotowaniem merytorycznym. Od samego początku było jasne, że nie jest to prezenterka przypadkowa ani twarz na chwilę, lecz osoba świadomie budująca swój zawodowy wizerunek. Torbicka wyróżniała się umiejętnością rozmowy, spokojnej, uważnej i pogłębionej, co z czasem stało się jej znakiem rozpoznawczym. Największym i najbardziej przełomowym osiągnięciem w jej karierze było stworzenie i wieloletnie prowadzenie programów poświęconych kinu i kulturze. To właśnie dzięki nim stała się ambasadorką filmu w polskich mediach. Jej rozmowy z twórcami, aktorami i reżyserami, zarówno polskimi, jak i światowymi, wyróżniały się poziomem, szacunkiem do rozmówcy i brakiem taniej sensacji. Grażyna Torbicka potrafiła zadawać pytania, które nie tylko interesowały widza, ale również były doceniane przez samych artystów. Ogromnym sukcesem było także jej wieloletnie zaangażowanie w najważniejsze wydarzenia filmowe w Polsce i na świecie. Stała się jedną z najbardziej rozpoznawalnych polskich dziennikarek na festiwalach filmowych, gdzie reprezentowała polskie media z wyjątkową klasą. Jej obecność na czerwonych dywanach nie była pokazem próżności, lecz elementem pracy. Rzetelnej, przygotowanej i zawsze skupionej na kinie jako sztuce. Kolejnym ważnym aspektem jej kariery była umiejętność zachowania niezależności. Przez lata Torbicka konsekwentnie unikała udziału w projektach rozrywkowych, które mogłyby osłabić jej wizerunek dziennikarki kultury. Nie brała udziału w medialnych konfliktach, nie komentowała plotek, nie wykorzystywała prywatności do budowania rozpoznawalności. To podejście sprawiło, że stała się autorytetem, osobą, której słowa mają wagę właśnie dlatego, że nie są nadużywane. Jej osiągnięciem jest również długowieczność kariery. W świecie mediów, gdzie twarze zmieniają się szybko, Grażyna Torbicka przez dziesięciolecia pozostawała aktualna, potrzebna i ceniona. Potrafiła dostosować się do zmian technologicznych i medialnych, nie tracąc przy tym własnej tożsamości. Zawsze stawiała na jakość, przygotowanie i szacunek do widza, co przełożyło się na niezwykłą lojalność odbiorców. Na przestrzeni lat była wielokrotnie nagradzana i wyróżniana, zarówno przez środowiska dziennikarskie, jak i instytucje kultury. Jednak jej największym osiągnięciem nie są statuetki czy tytuły, lecz zaufanie publiczne, które budowała latami.
Widzowie postrzegali ją jako osobę wiarygodną, spokojną i kompetentną, kogoś, kto nie nadużywa swojej pozycji. Nie sposób pominąć także jej wpływu na standardy medialne. Dla wielu młodszych dziennikarzy stała się wzorem prowadzenia rozmów, bez agresji, bez przerywania, bez uproszczeń. Jej styl pracy pokazywał, że w telewizji można mówić o kulturze w sposób przystępny, ale nie banalny, elegancki, ale nie oderwany od rzeczywistości. Dziś dorobek Grażyny Torbickiej można postrzegać jako instytucję samą w sobie. To kariera oparta na wartościach, wiedzy, kulturze osobistej, konsekwencji i szacunku, zarówno do rozmówców, jak i do widzów. Jej osiągnięcia nie polegają na głośnych skandalach czy chwilowej popularności, lecz na trwałym wpływie na sposób, w jaki w Polsce mówi się o filmie i kulturze. Grażyna Torbicka osiągnęła coś, co w mediach zdarza się niezwykle rzadko. Zbudowała autorytet bez kontrowersji, popularność bez krzyku i karierę bez kompromisów. Jej droga zawodowa pozostaje jednym z najpiękniejszych przykładów tego, że profesjonalizm, klasa i cierpliwość mogą przynieść sukces długotrwały i prawdziwy. Na zakończenie tej poruszającej sprawy jedno pozostaje bez wątpliwości. Informacja o tym, że Grażyna Torbicka niespodziewanie trafiła do szpitala w noc sylwestrową, wstrząsnęła opinią publiczną i przypomniała, jak kruche potrafi być zdrowie nawet osób, które przez lata uchodziły za symbol spokoju, klasy i wewnętrznej siły. Nagłość wydarzeń, oszczędność oficjalnych komunikatów oraz doniesienia o pogorszeniu stanu zdrowia sprawiły, że wielu widzów z niepokojem śledzi rozwój sytuacji, licząc na dobre wiadomości i szybki powrót prezenterki do pełni sił. To historia, która wykracza poza zwykły news, staje się momentem refleksji, zatrzymania i empatii. W takich chwilach liczy się przede wszystkim zdrowie, cisza i czas potrzebny na regenerację. My również dołączamy się do życzeń spokoju.